Siemanko, jeszcze żyję. Niestety choroba dopadła mnie podczas konkursu, tak więc odcinek nagrywam dla Was. No bo trzeba jednak podtrzymywać to tempo, bo fajne pomysły piszecie. No i właśnie, chcieliśmy wykorzystać już jakieś wasze pomysły, no ale mój stan psychiczno-fizyczny to nie, pozdra- nie pozwala. Tak więc zrobimy dzisiaj troszkę inny test. Ale nadal jest to pomysł jednego z widzów, ponieważ jest to mój pomysł, a ja swoje filmy też czasami oglądam. A tematem odcinka będzie konfrontacja Mach trzy kontra Linux C N C. Przy pomocy tego chińskiego oscyloskopu, który nawiasem mówiąc nie jest idealny do tego testu, no ale dysponuję tym, czym dysponuję, musicie mi wybaczyć. Mam nadzieję, że przynajmniej jakiś obraz tego, co wychodzi z Linux C N C i z Mach trzy, uda nam się uzyskać. Na początku chciałem zobaczyć, jak będzie wyglądał sygnał z generatora. Ustawiłem sygnał prostokątny, w miarę zbliżony do tego, co osiągamy na porcie L P T programów Mach trzy lub Linux C N C. Obraz jest niestety bardzo zakłamany, ponieważ wiem, że ten generator w tym zakresie jeszcze w miarę przyzwoity prostokąt potrafi wygenerować, a tutaj widzimy bardziej trójkąt, takie szpilki wręcz, więc na stuprocentową wiarygodność wskazań nie liczyłbym w wypadku tego oscyloskopu. Za to liczę na to, że pokaże on nam różnicę jakąś między programem Mach trzy a Linux C N C. Stanowisko składa się z dwóch takich samych komputerów i oczywiście na jednym jest Linux C N C, na drugim jest Mach trzy. No i zaczniemy sobie od Linux C N C. No i wykonamy najpierw test opóźnień, żeby się przekonać, na co stać jest ten komputer. Dodam tylko, że ten test opóźnień tak naprawdę powinno się wykonywać przez dłuższy czas i wiem, że na tym komputerze ten test wychodzi z trochę gorszym wynikiem, bliżej dziesięciu tysięcy, a nie tak jak tutaj widzieliście, tam było chyba gdzieś sześć i pół tysiąca. Wykonam taką wstępną konfigurację. O konfiguracji Linux C N C będzie osobny filmik. Tutaj ustawię oczywiście milimetry, tu zostawię pięć tysięcy dla czasu, dla kroku, no i wartość opóźnienia wpisuję taką, jak nam wyszła z testu, lekko zawyżoną, sześć tysięcy siedemset wpiszę.
Warto zwrócić uwagę, że te wartości tutaj są podane w nanosekundach, czyli inaczej niż w Machu. Na pinie drugim mamy kroki dla X, no i tam będziemy podłączać oscyloskop. Takie w miarę standardowe ustawienia dla silnika: dwieście kroków, skok śruby pięć milimetrów, mikrokrok osiem. Myślę, że to tak w miarę obrazowo dla większości rozwiązań będzie się przedstawiało. No i prędkość, jaką maksymalnie możemy uzyskać, ustawię sobie no jakąś wysoką, tak? No i tutaj znowu zwróćcie uwagę na to, że są inne jednostki, bo są milimetry na sekundę, w Machu jest to inaczej. Wpisałem większą wartość, zobaczymy, na ile pozwoli nam system. No i tu nam to znacznie obcięło tą wartość, ale zobaczymy, co pokaże oscyloskop. I cóż ciekawego mówi nam ten wykres? No, zgadza się nam według podziałki czas trwania tego impulsu. On tu na górze może być lekko zakłamany właśnie przez ten oscyloskop, ale widać, że jest na górze również szerszy niż taka szpilka, jak ostatnio widzieliście. Jak się odnieść do tej częstotliwości? Ciężko mi powiedzieć, na ile to jest w ogóle wiarygodne. Tu z prawej strony nie widzicie, ale yy, wysokość tego impulsu to jest około trzy i pół wolta. Tyle daje port L P T w tych komputerach. No nie jest to do końca dobre, bo sterowniki teoretycznie wymagają pięciu woltów, ale ogólnie zwykle to działa. Rzadko kiedy się zdarzyło, żeby to jakoś nie działało z tego powodu, bo teraz chyba ciężko w ogóle o komputer, który ma pięć woltów na L P T. A teraz sobie na szybko zmienimy w tym Linux C N C właśnie czas trwania impulsu na taki, jaki domyślnie jest ustawiony w Mach trzy. No i zobaczymy, czy to ma w ogóle na coś wpływ. Wyraźnie ma, bo diametralnie zmieniła nam się dopuszczalna maksymalna prędkość. A jak to wygląda na oscyloskopie? Jak widać, impuls się zmienił. Jest to już bardziej taka szpilka. Tak jak mówię, znowu oscyloskop może nam tą górę odcinać, ale widać, że jest jakaś różnica.
Tutaj jakbyśmy policzyli faktycznie te kreski, no to wychodzi, że ten czas jest niby dłuższy tego impulsu. To też nie wiem do końca, z czego to wynika. No i tutaj y, jako jakaś wartość zmieniła nam się ta częstotliwość, oczywiście wzrosła, no ponieważ możemy niby znacznie szybciej kręcić tym silnikiem teoretycznie, bo praktycznie nie wiadomo, czy y, silnik przy takiej prędkości nie będzie już gubił kroków. I jeszcze przy okazji na szybciutko sobie przetestuję z własnej ciekawości płytki L P T, ponieważ jestem ciekaw, czy tutaj nie nastąpi jakieś przekłamanie, szczególnie właśnie na tej chińskiej zielonej płytce, ponieważ ona ma wyjście na transoptorach. No i można by się spodziewać, że mogą następować jakieś przekłamania, ale jak widać, to w miarę na filmie te impulsy są jednak dosyć równe. No to jeszcze sprawdzimy sobie płytkę od E B M I. Jedna z najbardziej popularnych płytek S S K M B dwa. Tutaj akurat zasilanie jest tylko z jednego źródła dwanaście woltów. No i sygnał nie jest optoizolowany na wyjściu, czyli praktycznie mamy to, co powinno pokazywać się na L P T. No, sygnał jest w miarę równy. Tutaj niestety ten oscyloskop nie pozwala na to, żeby to bardzo dokładnie pokazać. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się powtórzyć ten test na jakimś lepszym sprzęcie. Ok, teraz pora na Mach trzy. Wykonamy sobie tutaj podobny test jak na Linux C N C. Dodatkowo jeszcze spróbuję różnych częstotliwości. Zaraz wam to pokażę. Częstotliwość jest trochę za wysoka dla tego komputera, ale jestem ciekaw, co się stanie. Tylko uwagę, że jednostki są inne niż w Linux C N C. Na przykład prędkość tu jest podawana w milimetrach na minutę, w Linux C N C w milimetrach na sekundę. No i tak samo step pulse jest podawana tutaj w mikrosekundach. No i ustawiłem tutaj jeden. Spotykam się czasem z opinią, że te wartości można pominąć. No to zobaczymy w teście, czy jest jakaś różnica, jak wpiszemy, czy jak pominiemy. No i tutaj ta wartość jest dużo niższa niż w Linux C N C, ale yy, tamten parametr wynikający z testu czasu opóźnień, no to mógłby być trochę wyższy i w tym momencie ta różnica może nie byłaby taka znacząca.
Dodatkowo tutaj widzimy oczywiście, że mamy taką wąską szpilkę. No i to jest właśnie wynikiem tego, że tam ustawiłem ten czas kroku jako jeden. I ok, dla niektórych sterowników może być to wystarczające, ale są sterowniki, dla których może to nie być wystarczające. I myślę, że nie należy tego ignorować, szczególnie jeżeli uruchomiliśmy maszynę i coś nie działa. Zawsze trochę lepiej na początku zwolnić, wyjść od niższych parametrów, eliminując w tym samym jakieś yy, właśnie problemy tego typu, a potem możemy sobie zwiększać. I w tym momencie zwiększając jeden parametr, to od razu będziemy wiedzieli, co jest powodem naszych komplikacji. Ok, testujemy dalej. Ok, tym razem step pulse zmieniłem na pięć, no i zobaczymy, czy jest jakaś różnica w wykresie. No i mi się wydaje, że w tej górnej części yy, kształt tego wykresu jest taki trochę bardziej wypukły, czyli że on się jednak poszerzył i jednak coś daje zmiana tych wartości. Moim zdaniem nie bez powodu są te okienka i czasami warto się nimi posłużyć. A tak sam wykres wygląda podobnie. Podsumujmy więc nasze wyniki. Jakiego dowodzi nasz eksperyment? No na pewno tego, że warto się zastanowić nad wpisywaniem właściwego czasu trwania impulsu, ponieważ albo możemy zaoszczędzić trochę yy, no, tej częstotliwości, która jest dostępna, albo jednocześnie możemy sobie też zaszkodzić, jeżeli nie wpiszemy odpowiedniej wartości. Jeśli chodzi o porównanie dwóch programów, no to na tym oscyloskopie nie widać znaczących różnic, więc powiem szczerze, że tutaj no, jeżeli sterownik tak to widzi jak ten oscyloskop, no to ma w miarę równe i powtarzalne sygnały i nie ma się do czego przyczepić. A co do częstotliwości, no to się to okaże, jak podłączymy silniki. Po prostu może wyjść na to, że nawet jeżeli dysponujemy pewnym zapasem, no to on zostanie niewykorzystany, ponieważ silnik już i tak będzie gubił kroki i nie będzie w stanie pracować z taką wartością, no jaką nawet pozwoli nam program sterujący. Tak więc zapraszam na kolejne odcinki. Bierzcie udział w konkursie. No i trzymajcie się zdrowo. Na razie, do zobaczenia już niedługo. Postaram się wrzucić filmik z frezarki, no bo wiadomo, że wszyscy czekają na kolejny odcinek z dużej frezarki kolumnowej ze złomu. No to myślę, że niedługo się doczekacie. Trzymajcie się. Hej!